O czarownem zielu i rycernym pasie. Chycili się matula Jaśka, sukmany im z ręców nie wydrze. Oj, nie chodzi, nie chodzi, Jaśku, do bora. Nie widzisz, hań, ciemień jaki? Chmurzyska, kiej ta czarna pierzyna nad polem, wicher ino zagonami za czyimsi trupem wietrzy. Straszna noc. Od zachodu bór się ciężko kolebie, a szumi, a gada. Dołem jakiesi ognie pełgają, coś między drzewami huka, rechoce. Sam zły musi, weselisko sprawia. Oj, nie chodzi, Jaśku, nie chodzi. Już mi ta żyw nie wrócisz. Nie porada, matko, mus mi do bora iść, czarownego mi trza ziela. Abo ci to w chałupie źle, abo ci to u matki krzywda, abo głodem mrzesz, abo nie dośpisz, abo cię kto nie woli, aboś to na ojcowym nie gospodarz. Nie chodzi, synku, nie chodzi. Puść ta, matko, już mi ta siły nie strzymać, kiej jej doma ciasno. Puść ta, mówię. Szarpnął się Jasiek leciutko i no starej łachetek w rękach ostał. Rzucili się za nim matczysko, ale poszedł. Dopiero jeli zawodzić. Oj, na kogo ty mnie, Jaśku, ostawiasz? Kany się przez ciebie sierota podzieje. Zapalili gromnicę przed Częstochowską, padli na kolana, jarze w kulasach trzasło i modlą się żarliwie. Ino szlochy im siwą głową trzęsą, a łzy kiej te różańcowe paciorki na ziem lecą. Dobrze już po północku przysiedli se na skrzyni pod oknem, czerwonymi ślepiami za synem w ciemnościach gonić. Aż i zdrzemnęli się krzynę. Wraz po świtaniu skrzypnęły w obejściu wrota. Ocknęli się matka, przezierają ze snu. Jasiek. Sukmana na nim w kawałkach, buciska zbłocone, gęba i ręce we krwie, ino mu te oczy gorzeją, co i łuczywa nie trza. A zza pazuchy ziela snopek wygląda nie zgorszy. Dopadli go stara z krzykiem, ale ich ręką odgarnął, jeść prosi. Zakręcili się migiem po izbie, ważą, a fartuchem raz w raz do oczu sięgną, w cichości se przegadując. Wróciłeś, mój królu złoty, wróciłeś. Już ci ta starej matki żal, sokole. Podjadł se Jasiek poczciwie, Pana Boga pochwalił i na ławie zległ. Ziele leciutko pod głowę złożył, co by mu się dobrze spało. Starą ciekawość zbiera silna. Pyta, czarowne to?
Rozśmiał się. Bobych to jęsze brał? I śpi. Już słonko do południa pół drogi zbiegło, kiej stara wrócili od pielenia. Patrzą, a tu Jasiek, co najlepsze szatki na się wdział, kółeczkami u kierezji dzwoni, pawie pióra u czapeczki gładzi. Kanyż to? A do dwora ze zielem. Jarze ręcami prasła. Toś lo pana po ono ziele chodził? Prześmiewa się parób wesół. A ino, chłopu ta nic po bogactwach. Boga ty się, Jasiek, nie boisz, abo jak? To u samego wiater po stodole świszczy, przednówka ino patrzeć, a ty tylośne skarby panu niesiesz? Mało mu się ojce nadźwigali? A tu ci matka trzy razy jedną zapaskę łata, każde ziarenko w garnku liczy. Długie szykowali stara gadanie ino, co się Jasiek w drogę zabrał. Wylecieli za nim na wieś, dyrdają w podle, a pomstują, a proszą. Bodej ci to ziele na kamień obróciło, bodej jeś zmarniał kiejś taki. A dy choć się starości ulituj, choć ździebko matce oddaj na trumnę. Rzucił zasie garsteczkę. Ostała. Ledwie do kuźni Jasiek doszedł, a tu dziedzic kowala wyklina, co mu najlepszego źrebca wczora zakuł. Zły sielnie krzyczy, ręcami kiej ten wiatrak macha. Gromada wkoło łeb przy łbie stoi, poredza. Nastawił Jasiek łokcie, by miedzą śród narodu idzie, jarze niejednego, co boków nie baczył, gniew zbiera. Ale, drągal, pchaj swego brata, kiego masz, bo głupi. Ciego franta, musi go na pieskie wesele za drużbę biorą. Puśćta, do pana idę, z kupnem. Cichojta ludzie, indory macał będzie, lotego zielsko dźwiga. Gospodarz jucha. A już i pan go dojrzał. Czego? Za kupnem, jasny panie. Po twój rycerny pas i złote ostrogi. Zczerwieniał pan we chwilce, kiej ten aksamitny kontusz na nim. Kiej nie tupnie nogą, kiej nie wrzaśnie, brać go tu sam, ja cię, chamie, żartów oduczę. Dopiero Jasiek za ziele. Co listek ciśnie, złota blacha się na ziem z brzękiem wali, co nać w palicach skruszy, srogie kamienie kiej groch się na piach sypią. Ino jęk poszedł po narodzie. Już się caluśka wieś na ony dziw zleciała, a Jasiek wytrząsa i wytrząsa. Nawalił tego dobra wielgaśną kupę, a migotliwą, jarze oczy bolą od patrzenia. Sam dziedzic przepomniał o gniewie, wąsa kręci, cosik se zamyśla.
Pańskiej miłośnicy znać dali. Z puchów się zwlekła, ledwie odziana bierzy, piersi i nokiej te białe gołębice za paską tuląca. Wraz panu sekreta szepce, a oczy jej się nie gorzej od kamieni palą. Nachmurzył się dziedzic. Skarby nakazuje zbierać. Na Jaśka kiwnął ino. Do dwora, za mną. Stoi Jasiek w komnacie, rozgląda się kiej po kościele. Pańskiego słowa czeka. Czeka chwilę, czeka drugą. Pan, by gradowa chmura, z kąta w kąt się tłucze, coraz to do skrzyni podejdzie bogatej, pas wyjmie, ostrogą pobrzęka i znów wieko zatrzaśnie z hukiem. Czegoś ci ciężko wzdycha. Dopiero jęła go panna ramionami obłapiać, miodowe słówka toczyć, a łasić się, a przymilać, aż i zakrzyknął: to już sam weź ze skrzyni. Przypiął se Jasiek złote ostrogi, do pasa się bierze, ale go pan wstrzymał. Czekaj no, klęknij. Szablę bogatą przyniósł, ucałował. Jaśka nią dwa razy bez plecy przemierzył sielnie, dopiero mu ją u pasa wiesza. Wstał Jasiek, panu się nisko kłania, a mina za katy harda. Poweselał pan, bo mu się nie zgorszy rycerz widzi i na służbę klasnął. Toś ty teraz jako ja, pan. Siadaj, bracie, za stołem, a wraz i na łowy czas będzie. Prześmiechnął się Jasiek leciuchno. Kiej mi, panie, niesporo ze szablą za stół siadać, łowy też lo mnie nie zabawka. Nie w smak panu te słowach, ale nic po sobie nie pokazał. Ha, to i z Bogiem. Jaśka pod ramię ujął, na ganek prowadzi, źrebca dać mu nakazuje tęgiego. Dziwuje się służba, jaże pan na nich z góry strzemię podaj jeden z drugim, bałwany. Nie widzisz, że wielmożny wsiada? Ruszył Jasiek z kopyta we świat na sprawy. Pan za nim z ganku patrzy, a wzdycha, piersiami kiejby miechem robi.